Dzień dobry, dziś sobota, 23 dzień lipca, wieczorem Legia Warszawa zmierzy się w pierwszym meczu domowym nowego sezonu Ekstraklasy z Zagłębiem Lubin, a my wyruszamy na czwarty etap Kuźnia Tour. Dzisiaj na zawodników czeka aż 214 km. To bardzo dużo, kiedy weźmiemy pod uwagę, że to już czwarty dzień zmagań kolarzy. Trudy wyjazdu coraz bardziej dają się we znaki. To nawarstwiające się zmęczenie z etapu na etap, a znalezienie wygodnej pozycji na rowerze staje się powoli niemożliwe. W naszej grupie mamy trzy pary, które wspólnie zmagają się z trudami wyjazdu. To Tomek z Laurą, Piotrek z Lucyną oraz Beata z Edwinem. W Szwecji znajduje się 95 tysięcy jezior o powierzchni przekraczającej 10 tysięcy metrów kwadratowych. Dla porównania na polskich Mazurach znajduje się około 2600 jezior, co choć również jest imponującą liczbą, nijak ma się do szwedzkiego krajobrazu. Na marginesie, duża liczba jezior to zapewne jeden z powodów, dla których typowy Szwed bardzo chętnie łowi ryby. Mieszkańcy tego kraju skandynawskiego najczęściej jednak wracają do domu z pustymi rękoma, a złowione okazy wypuszczają z powrotem do wody. Najbardziej tradycyjnym przysmakiem Szwedów jest kiszony śledź, czyli śledź, który jest marynowany, a następnie kiszony przez rok w puszce. Jak pachnie i smakuje? O tym trzeba się przekonać własnymi zmysłami, choć jest to nie lada wyzwanie. Przysmak doczekał się nawet swojego święta narodowego. Ciekawe, czy serwują ten przysmak na postojach Ania z Asią.